Cześć, nazywam się Magda Fus, jestem kosmetologiem, szkoleniowcem marki Purlés. Dzisiaj porozmawiamy sobie o peelingach chemicznych, tak zwanych kwasach. To jedne z najbardziej popularnych zabiegów stosowanych w kosmetologii. Pomagają w walce z przebarwieniami, zmarszczkami, trądzikiem i wieloma innymi problemami skórnymi. Jednak odpowiedzialność za efektywność tego typu zabiegów nie kończy się w gabinecie. Pielęgnacja domowa jest kluczowa, jeżeli chodzi o przedłużenie efektów działania, a także minimalizację efektów ubocznych, takie jak nadmierne podrażnienie skóry czy przesuszenie jej. Po peelingu chemicznym skóra może być zaczerwieniona, podrażniona, a naskórek nieestetycznie złuszczać się. Właśnie dlatego niezbędna jest świadoma, delikatna pielęgnacja domowa, która przywróci równowagę skórze i wspomoże jej regenerację. Produkty łagodzące i przeciwzapalne pomagają odzyskać komfort, a także zmniejszają zaczerwienienie i podrażnienie skóry. Z takich łagodzących produktów, których można użyć bezpośrednio po zabiegu kwasami, na pewno mogę polecić 129 Cotton Foam Cleanser. Jest to bazująca na delikatnych środkach myjących pianka, wzbogacona środkami łagodzącymi, m.in. ekstraktem z bawełny czy depantenolem. Polecam również serum 110 Soothing Elixir o lekkiej formule z aloesem i alantoiną, kojący podrażnioną skórę. A także krem z tej samej serii Soothing Cream, który zawiera ekstrakt z kasztanowca i oczaru wirginijskiego, hamujący zaczerwienienia i wzmacniający naczynka. Również maskę 156 SOS Calm Mask, tutaj niacynamid, skwalan, odbudowujące barierę hydrolipidową skórę, co również jest bardzo istotnym aspektem po zabiegu. Przez minimum 2 tygodnie od zabiegu należy wprowadzić również do pielęgnacji produkty regenerujące, które wspomogą odbudowę skóry, odbudowę bariery hydrolipidowej, wzmocnią właściwości ochronne. Z tej kategorii polecam szczerze 152 EGF Youth Cream, który zawiera czynniki wzrostu wspierające procesy naprawcze, dodatkowo działające przeciwstarzeniowo. A także 162 Microbiome Protection Cream, który zawiera prebiotyki wzmacniające skórny mikrobiom, chroniące skórę przed zewnętrznymi czynnikami. Również 137, który ma właściwości przeciwstarzeniowe i oczywiście regeneracyjne, tutaj Age Reverse Cream z linii Clinical Repair.
Minimum 2 tygodnie przed zabiegiem peelingu chemicznego wskazane jest używanie produktów zawierających niewielkie stężenie kwasów w domu. Obniżają one pH skóry, przygotowując ją na wyższe stężenia używane w gabinecie kosmetycznym. Umożliwia to również wykrycie możliwych nadwrażliwości czy alergii, a także sprawia, że właściwy zabieg jest bardziej efektywny i bezpieczny. Takie produkty z kwasami powinniśmy jednak odstawić tak na 2-3 dni przed planowanym zabiegiem właściwym. Po wykonaniu serii peelingu chemicznego w gabinecie i całkowitym wyciszeniu skóry ponownie warto sięgnąć po produkty z niższym stężeniem kwasów, aby przedłużyć efekt zabiegu. Które produkty z Purlés mogę polecić w tej kategorii? Na pewno 120 Restoring Night Peel, delikatny, przeznaczony dla skóry wrażliwej, naczynkowej, bazuje na kwasie fitynowym i azelainowym. 119 Repairing Night Peel to kompozycja, która zawiera kilka najbardziej popularnych kwasów z kategorii AHA: glikolowy, migdałowy, cytrynowy i mlekowy. 131 Anti-Acne Elixir z kwasem salicylowym i również mieszaniną kwasów owocowych, idealny dla skóry trądzikowej, a także produkty z pochodnymi retinoidów, czyli 140 Retinol Night Cream, a także 167 nasze serum z retinalem. Skóra po złuszczaniu jest dużo bardziej podatna na działanie promieniowania słonecznego. Można sobie wyobrazić, że została ona pozbawiona części naturalnej ochrony. Dlatego używanie kremów z SPF po zabiegu to kluczowy element pielęgnacji. Bez tego skóra narażona jest bardziej na powstawanie przebarwień, podrażnienia czy przedwczesne starzenie się. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej o naszych filtrach przeciwsłonecznych, zapraszam do filmiku tutaj. Prawidłowa pielęgnacja domowa po peelingu chemicznym to klucz do maksymalizacji efektów zabiegu i minimalizacji ryzyka powikłań. Wybierając delikatne produkty oczyszczające, regenerujące kremy oraz skuteczną ochronę przeciwsłoneczną, wspierasz swoją skórę, dzięki czemu będzie ona spełniać swoje funkcje i zachowa zdrowy, promienny wygląd na dłużej.